Głos ma pan poseł Marek Polak.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie i panowie posłowie. W dwa tysiące siódmym roku minister transportu w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego podjął decyzję o potrzebie budowy Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, która miała być alternatywą dla zatłoczonej drogi K pięćdziesiąt dwa w Małopolsce Zachodniej. Na nową dwujezdniową trasę, która miała wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum miast Andrychowa, Kęt, Kalwarii i Wadowic, przewidziano w budżecie środki na wstępne prace projektowe. Z przykrością muszę powiedzieć, że po objęciu rządu przez koalicję P O P S L do dnia dzisiejszego nie zrobiono nic, co poprawiłoby, co mogłoby przybliżyć termin realizacji tej inwestycji. A co więcej, inwestycja ta nie znalazła się również w programie budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego. Dlatego ja chciałem skierować do pana premiera bardzo proste pytanie. Otóż, czy pański rząd, mam oczywiście na myśli nowy gabinet, widzi potrzebę budowy Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, która jest jedyną szansą na rozwój Małopolski Zachodniej, a jeśli tak, to kiedy ta inwestycja może być zrealizowana? Z uwagi na wagę tematu bardzo proszę o pisemną odpowiedź. A państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.